Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. Jerzy Leszczyński reżyserował w latach pięćdziesiątych w Opolskim Teatrze Zemstę Aleksandra Fredry, występując równocześnie w roli Cześnika. Dyndalskiego grał Życki. W tejże zemście w scenie pisania listu Życki stracił się zupełnie. Pomoc suflera nie dawała rezultatu. Ratował się biedak machaniem rąk, biegał po scenie, robiąc jakieś niesamowite miny. Leszczyński, który znał całą zemstę na pamięć, mówił za siebie i za partnera. W pewnej jednak chwili nie wytrzymał i klepiąc się otwartymi dłońmi po udach, wykrzyknął. A wykrztujże ty z siebie chociaż jedno słowo, wszak gadam za nas obu, kapuściana głowo. Publiczność, śmiejąc się serdecznie, była przekonana, że słowa te włożył w usta Cześnikowi sam pan Fredro.